No cóż, jadąc tutaj do lidera, liczyliśmy się z tym, że będzie bardzo ciężko, bo to jak większość Państwa interesujących się tą drugą ligą naszą, a na pewno tutaj myślę, że 80-90% miasta interesuje się mocno swoim zespołem, który ma szansę awansu do pierwszej ligi. Liczyliśmy się z tym, że to jest kolejny nasz wyjazd i te punkty musimy zbierać na każdym boisku, czy to na zespołach środka tabeli, czy też na zespołach liderujących w rozgrywkach. I tutaj nie bez kozery we wtorek czy w środę rozmawiałem z jednym dziennikarzem z Gazety Dziennika Elbląskiego i chyba stwierdziłem, że jedziemy tutaj po 3 punkty i nie omieszkam tego powiedzieć, że czujemy trochę niedosyt, ale z drugiej strony punkt wywalczony na boisku lidera jest jakimś tam takim trochę uśmiechem dla nas, bo w końcówce spotkania zespół lidera tutaj stworzył dwie doskonałe sytuacje, w której Bułka, tak, zawodnik prawoskrzydłowy znalazł się tutaj sam na sam, podawał wzdłuż bramki, nikt nie zamknął tego, no i tutaj w doliczonym czasie po rzucie rożnym strzał chyba pomocnika między nogami naszego obrońcy Marcina Rogawickiego przeszedł i piłka o centymetry minęła tą bramkę, ale z drugiej strony na pewno jestem dumny tutaj z postawy moich zawodników, bo nierzadko się zdarza, że jedziemy na mecz w 14. Zespół trochę przetrzebiony kartkami, trochę problemów kartkowych, plus kontuzji troszkę i ta czternastka dzisiaj, która tu przyjechała, pokazała charakter, wolę walki i nie ukrywam, że nawet szesnastolatkowie, którzy tutaj dzisiaj grali w ataku, pokazali charakter z rosłymi, dobrze zbudowanymi zawodnikami tutaj lidera rozgrywek, ale na pewno ten punkt nas cieszy. Martwi nas co innego. Ta piłka, która na rozgrzewce nie wróciła do nas, <laughs> bo w czasie rozgrzewki jeden z zawodników kopnął piłkę <laughs> na trybuny i jeden z panów tutaj z zespołu poszedł, pan kierownik, i jeden z gospodarzy zażyczył sobie 500 zł za tą piłkę. Także do tej pory nie mamy tej piłki, ale myślę, że ta piłka <laughs> warta tego jest punktu, no ale to humorystycznie myślę, że ta piłka się znajdzie, bo nie jesteśmy tak aż majętni w te piłki i jeszcze trochę ligi jest, trochę meczy i myślę, że tutaj na podsumowanie.
Witam Was panowie. Wiadomo, że nie mogę być zadowolony, ale jak tu Marek powiedział, że zginęła mu jedna piłka i jest punktu zadowolony, ja bym oddał trzy piłki, żeby były trzy punkty. Przede wszystkim cały tydzień zespół pracował oglądali mecze Suwałk, widzieli, jak się zachowują i wszystko było ok. W pierwszej połowie ja na dzień dzisiejszy nie poznawałem zespołu, ja nie wiedziałem, co się w ogóle z tym zespołem dzieje.
Nie było, jakby powiedzieć, gry, a jak nie ma gry, to po prostu jest ratuj się kto może i tak wygląda pierwsza połowa. Jestem daleki od tego, żeby krytykować mój zespół, ale no coś było nie tak. W drugiej połowie no troszeczkę, jakby powiedzieć, było większa w szatni reprymenda i troszeczkę mi się uniósł głos. Może to nie wyglądało tak, jak każdy by sobie tutaj wymarzył, ale chociaż stworzyliśmy dwie sytuacje, gdzie te sytuacje powinny się zakończyć bramkami. No. Najgorsze jest to, że my niektórych zawodników, ja nie mówię o Olimpii Elbląg, my niektórych zawodników po prostu uszczęśliwiamy, żeby grali w piłkę nożną, a ja uważam, że to jest najpiękniejszy zawód. Jest to teatr, gdzie przychodzi po dwa, mówię na dzień dzisiejszy o Elblągu, przychodzi po 2, po 3 tysiące. I wiadomo, że jest, i są ludzie, którzy krytykują, i są ludzie, którzy chwalą. I ja bym wszystko teraz dał, żeby się cofnąć i mieć te 20 lat, i żeby jeszcze raz grać w piłkę nożną. A dla niektórych zawodników no troszeczkę jest, jakby powiedzieć, no za wysokie progi. No ale cóż, no trzeba po prostu wziąć się, jakby powiedzieć, za bany, tak już wcześniej mówiłem, no i trzeba grać. No, mamy teraz bardzo ciężki wyjazd do OKS-u, gdzie na dzień dzisiejszy od czasu do czasu sobie lubię przejrzeć tam strony internetowe i na dzień dzisiejszy jesteśmy już skazani na porażkę. Wszyscy mówią, że tam nigdy Elbląg nie wygrał. No cóż, no może się zdarzyć cud, że jeszcze wygramy i dalej będziemy, nadal się liczymy, jesteśmy liderem, ale po prostu w frajerski sposób oddajemy punkty. No. Sztuka jest grać słabo, a wygrać. A dzisiaj nam właśnie zabrakło tego.